Ale z drugiej strony mamy jednak bardzo wyraźne, dla osób, które wiedzą, jak, jak brzmi język rosyjskiej dyplomacji, mamy bardzo wyraźne niet w kilku kwestiach. Nie, nie wiem, jak ty na to patrzysz, mając swój bagaż też wiedzy historycznej o rosyjskiej dyplomacji.
Wiesz co, to ja, ja myślę, że ja bym to tak po leninowsku nawet powiedział, kto kawo tutaj, o to, o to tutaj chodzi. W ten sposób bym to określił. Ale ten wywiad ministra Ławrowa jest ciekawy, bo ja go trochę odebrałem jako gaszenie pożaru, który po części Rosjanie sami wywołali i o czym wielokrotnie z Ernestem mówiliśmy, że jeśli ktoś może nam pomóc, ja mówię to oczywiście trochę pół żartem, pół serio w tej sytuacji, którą mamy z obecną, w obliczu obecnej polityki administracji prezydenta Trumpa, to mogą to być Rosjanie, którzy przeholują. I oni moim zdaniem trochę przeholowali, to znaczy przede wszystkim ten atak dwudziestego trzeciego na dwudziestego czwartego kwietnia na Kijów, gdzie wedle danych, które ja znalazłem, na, na tej chwili mamy potwierdzonych dwanaście, dwanaście osób zginęło, dziewięćdziesiąt osób zostało rannych.